Mamy coś takiego jak Airco do klimatyzacji. Usuwa grzyby, brzydkie zapachy. Teraz spróbujemy tutaj to zastosować i zobaczymy, jaki efekt. Z tego co wiem, to czytałem na forach, brzydkie zapachy usuwa, jest bardzo skuteczny. Włączamy obieg zamknięty, klima, nawiew, tutaj akurat u mnie jest na kratki wszystkie, na maksa. Z tyłu stawiamy za siedzeniem, włączamy, zamykamy drzwi. I środek jak się skończy, 10-15 minut wietrzenia i samochód do jazdy. Na pewno będzie to lepsze zastosowanie, jak nie stosować.